Witam Was serdecznie i zapraszam do wysłuchania prognozy dla Skorpiona na lipiec 2024. To jest oczywiście czytanie ogólne, zawsze to podkreślam, natomiast jeżeli ktoś chciałby czytanie indywidualne, to po pierwsze może do mnie napisać, a po drugie może takie czytanie wygrać w konkursie, który co miesiąc ogłaszam. Tak, wystarczy film ze swoim horoskopem lub jakimkolwiek tak naprawdę skomentować i dopisać słowo konkurs. I wtedy ja będę wiedziała, że ktoś jest chętny, żeby taki film dla siebie otrzymać. I dodam, że taki film pojawia się na kanale. Takie filmy już są na kanale, można sobie zobaczyć, jak to wygląda, jak wygląda czytanie dla osoby indywidualnej, kiedy ja się zwracam tylko do konkretnej osoby w konkretnej sytuacji, a nie tak po prostu ogólnie. Tyle tytułem wstępu, przechodzę do czytania dla Skorpiona na lipiec. Wy w tym miesiącu, oj, poruszyłam kamerą, wy w tym miesiącu Król Mieczy. Jeszcze sobie zobaczę podgląd. Nic nie zobaczę, bo mam tak oświetlone, że po prostu już nic nie widzę praktycznie. No dobra, jedziemy. Ważne, żeby był przekaz. Król Mieczy. Król Mieczy jest osobą, jest postacią, która bierze wszystko bardzo logicznie. Myśli racjonalnie, na chłodno. Nie okazuje emocji za bardzo. To nie jest wasza energia, zdecydowanie nie. Wy jesteście znakiem wodnym, czyli emocje, uczucia są dla was ważne. Natomiast tutaj się pokazuje taka postawa właśnie podejścia zupełnie zdystansowanego i brania wszystkiego jednak rozumowo, a nie uczuciowo. Wyzwanie dla was na ten miesiąc. Dwójka monet. Co się dzieje w tym miesiącu, że już któryś znak ma historię, gdzie jakiś musi podjąć decyzję, ale to polega na odpuszczeniu czegoś, dlatego że w dwójce monet my trzymamy dwie sroki za ogon. Przepraszam za kolokwializm, ale tak naprawdę no jest takie powiedzenie, przysłowie. I tu chodzi o to, żeby coś odpuścić, bo tak długo żonglować się nie da, więc trzeba będzie się na coś zdecydować i te decyzje właśnie w tym miesiącu się pokazują. Przyczyna obecnej sytuacji. Siódemka buław. Wyznaczanie granic komuś. Brak zaufania. Trzymanie kogoś w progu. W takim też metaforycznym oczywiście sensie. Siódemka buław bronienie swojego zdania. Także atak czasami, albo gotowość do ataku, mimo że nikt nie atakuje, <laughs> tak bym powiedziała. Czyli obawiamy się, że ktoś mógłby nas skrzywdzić, więc w razie czego jesteśmy gotowi.
Wasza przeszłość. Rycerz mieczy. Zobaczcie, macie rycerza mieczy i króla mieczy i jakieś, jak to powiedzieć, bo przychodzi mi brzydkie słowo, jakieś nerwy, frustracje, złość powodują, że chyba tupniecie nogą. Rycerz mieczy się denerwuje, wścieka, złości, tupie, rzuca, krzyczy. Ale król mieczy już tego nie robi. On już widzi, że to już nie ma o czym dyskutować, nie ma z kim dyskutować, nie ma... No widzicie, brońcie swojego zdania jeszcze, ale czasami no nie da się. Po pierwsze, dlatego, że nie każdy myśli tak jak my. No, myślimy różnie. Po drugie, dlatego, że niekoniecznie, nie w każdej relacji może, o tak bym powinna powiedzieć, mamy prawo przekonywać kogoś do swojej racji. Oczywiście, że jeżeli jesteśmy w relacji i relacja trwa, no to gdzieś tam trzeba się dogadać. No ale to w ogóle nie jest czytanie na relacje, więc jakby nie o tym. Natomiast, no załóżmy, że razem pracujemy, albo że jesteśmy małżeństwem, no gdzieś tam trzeba się dogadać. A tutaj wygląda na to, że tak na chłodno przeanalizowaliście sytuację i jesteście w stanie coś odpuścić naprawdę racjonalnie. Nie chcecie się po prostu denerwować. O czym myślicie? As kielichów. Ja tylko sobie jeszcze spojrzę na ten podgląd. Dobra, bo tak jak mówię, jak mam tutaj lampę, to ja nie widzę wszystkiego. Dobrze, widać. Ważny jest przekaz. As kielichów, o czym myślicie? O nowej miłości, o nowej ofercie, o nowej znajomości, o tym, żeby w relacji, w której jesteście, był taki nowy powiew świeżości, uczucia, taki przepływ uczuć, czy przypływ uczuć, tak? No fajne, fajne to jest. No w takiej energii to rzeczywiście człowiek marzy o tym, żeby było lepiej, ale lepiej nie będzie. Myślę, że coś się skończy i to definitywnie i to no możecie nawet ból odczuwać taki psychiczny, może być Wam bardzo trudno, ale tu jest 10 mieczy i tu się nie ma co czarować. To jest przeszłość, teraźniejszość, przyszłość i tu się coś zakończy. Ale zobaczcie, jeszcze to się nie wydarzyło prawdopodobnie, no być może z kimś już rezonuje, bo już gdzieś tam energię jakąś tam ściągam, ale właśnie w dziesiątce mieczy jest tak, że nawet jak już jest tak bardzo źle, to my możemy mieć nadzieję, bo najciemniej jest przed świtem, czyli jak już jest tak, tak strasznie, tak źle, to już może być tylko lepiej.
I to lepiej już wam gdzieś tam po głowie krąży, już chcecie czegoś nowego, już nie chcecie tak żyć. Nie chcecie być ciągle, przepraszam, na wkurwie, tylko chcecie po prostu normalnego, zdrowego, fajnego, miłego, szczęśliwego życia. A nie tylko ciągle gdzieś tam odpierać jakieś ataki, ciągle udowadniać swoją rację, ciągle bronić swojego zdania. No ileż można tak żyć? To nie jest swobodne życie. Więc jakby macie taką prawdopodobnie świadomość, to jest właśnie świadomość, tak? Miecze to jest wszystko przemyślane, że coś tutaj się musi skończyć. Wasze nastawienie. Sprawiedliwości staje się zadość. Właśnie tak jest. Karta Sprawiedliwość to jest karta, która mówi o dopełnieniu, o tym, że wszystko ma swoje skutki. Coś kiedyś się zadziało, co było przyczyną tego, co się dzieje dzisiaj, tak? I taki może być skutek, tak? Wasze otoczenie. Rycerz monet. Powiem tak, nie jest to jakieś otoczenie, które by na was wpływało jakoś mocno, żebyście to odczuli, bo rycerz monet jest taki mało widoczny. Natomiast to jest coś, czy ktoś bardziej, kto może was spowalniać. Tak sobie myślę, jak wy się możecie czuć dobrze z energią ziemi. Możecie, tak, ale no zależy jakich osób to dotyczy, bo tu widać, że dotyczy osoby, która potrafi pokazać pazur, tak? A to jest ktoś, kto mówi, a jeszcze poczekaj, a jeszcze się zastanów, a jeszcze przemyśl. I może was jakby ciągnąć do tyłu, kiedy wy już macie podjęte decyzje i macie coś przemyślane. I to jest taki ktoś, kto sam może jakoś nic tam konkretnie nie zrobi, ale was może w jakiś sposób hamować. Czego się nie spodziewacie? Paź denarów. Czego nie widzicie, czego się nie spodziewacie. Bardzo możliwe, że zaczniecie coś nowego, że kogoś poznacie albo że zaczniecie jakiś nowy etap, jeśli chodzi o edukację lub pracę zawodową. To jest przyuczanie się do nowych funkcji, do nowych jakichś zadań, działań. Paź, ktoś młody, ktoś, kto stawia pierwsze kroki w jakiejś dziedzinie. I rezultat bądź rada i macie dwa asy, zobaczcie. Jak ja widzę asa kielichów i asa buław, to ci, którzy mnie znają i słuchają, to już wiedzą, że co ja mówię wtedy, że jest miłość i seks. Oczywiście to jest żartobliwe. Natomiast o co chodzi? Otóż energia asa kielichów to jest nowa miłość. Energia asa buław to jest inicjatywa seksualna. To jest w ogóle karta, no wiadomo, buławy to jest ogień w tarocie, czyli Czyli żywioł ognia, więc tutaj powiedziałabym, że może się coś zadziać. O, i przetasowałam karty i zobaczcie, co mam. Mam asa kielichów, ale pamiętajcie o tym. Kiedy pojawiają się asy, to nie znaczy, że teraz nam z nieba coś spadnie, chociaż na kartach, dokładnie, dokładnie tak to jest pokazywane, że z nieba przychodzi, czyli ta, no wiadomo, że to jest archetyp, że to jest metafora, że to przychodzi z nieba, widzicie, z chmur. Natomiast, o, tu jest woda, tutaj z chmur, tutaj mamy gdzieś jakąś łąkę, pole drzew, a to z chmur, tak? Ale to jest po prostu szansa, możliwość, okazja, żeby coś się zadziało. Ale czy my tą szansę po pierwsze zauważymy, po drugie czy wykorzystamy, to jest jakby druga sprawa. Zobaczcie, jakiś romansik się u Was szykuje. Romansik, no, no. Dobra. Lecimy. I teraz po kolei będę, no chyba większość kart dopytywać. Cóż ja mogę powiedzieć? Pytam o króla mieczy, dopytuję kartę, jest król mieczy. Jeżeli ten król mieczy jest drugą osobą, to może być ktoś, kto zna się na czymś, jest fachowcem w danej dziedzinie, jest specjalistą, profesjonalistą wysokiej klasy, to jest wiedza fachowa, przy czym na takim poziomie gdzieś urzędnika, prawnika, lekarza, to są takie osoby i taka osoba Wam może tutaj coś doradzić. Co jest wyzwaniem? Decyzja. I zobaczcie, znowu macie tego rycerza miecz, ale was coś wkurza. Ale was coś wkurza. Słuchajcie, czasami dobrze się wkurzyć, bo jak my żyjemy ciągle w takim... Ja powiem od siebie może tak. Ja nie lubię tej energii rycerza monet. Bo to jest taki ktoś, kto mówi, dobrze tam, nie denerwuj się, dobrze jest. I my w tym ciągle tkwimy i nic nie zmieniamy. A już dobrze, nie denerwuj się. I tak ktoś nas uspokaja i ten, jak my czujemy, że w nas nasze emocje nam o czymś mówią, więc to nie jest tak, że mam się nie denerwować. A u was jest po prostu wkurw od razu widoczny. Przepraszam za takie określenie dosadne, ale po prostu czasami no, nie da się dłużej udawać i mówić, dobrze, będę spokojna, a w środku się w nas gotuje. My mamy prawo wyrażać emocje, bo wtedy jesteśmy prawdziwi i wtedy, a tak jak powiedziałam, te emocje też nas o czymś informują, o jakiejś niewygodzie, o jakimś niezadowoleniu, a my mamy żyć zgodnie z tym, co czujemy. Siódemka buław i szóstka kielichów. Szóstka kielichów to jest tak naprawdę energia rodziny pochodzenia.
Przeszłości, naszego dzieciństwa, tak? Więc może tutaj w tym zakresie coś być takiego, że my gdzieś jakieś może z rodzicami albo w sprawie rodziców. O nie, w sprawie dzieci tu może być jakaś przepychanka też. No też może być. No, przypominam, czytanie ogólne, już się nie chcę powtarzać, ale po prostu jak potem mam czytać komentarz, no nie, nie, to ja to w ogóle nie rezonuję. No nie, no bo nie każdy ma sytuację taką, że na przykład się właśnie rozwodzi i ma dwoje dzieci, z którymi, na które ojciec nie chce płacić alimentów i to będzie w ogóle inne czytanie. No więc jakby, tak, no ja się teraz zachowałam właśnie jak rycerz mieczy. No może nie, przesadziłam. Dobra, no to sprawdzamy tego rycerza mieczy. Słuchajcie, to jest wasza karta. Macie, ale macie dość. Słuchajcie, mocne słowa mi się tutaj naprawdę cisną. Macie tak dość. Po prostu ja odbieram to tak. Wytrzymuję, wytrzymuję. Ktoś mówi spokojnie, spokojnie. To nie jest tak, że jeżeli w garnku gotuje się woda, jest wrze i przykryjemy go przykrywką, mówimy, zobaczcie, no nie widać, żeby... No nic nie widać. To nie znaczy, że ona tam nie wrze i kiedyś naprawdę ta para buchnie. Ta para buchnie. I tutaj może być tak, że buchnie, ale widać, że będziecie chcieli się poradzić kogoś, że możecie chcieć poradzić się kogoś, fachowca. Te karty mogą też oznaczać złożenie wypowiedzenia z pracy, wniosku o rozwód, nie wiem, wypowiedzenia mieszkania, czego jeszcze? Sprzedaży mieszkania. No sprzedaż tutaj może mniej pokazuje się, ale to są takie rzeczy. W was się gotuje i naprawdę macie ochotę coś zmienić, coś skończyć. Dobra, sprawdzamy te piękne asy. Wow, marzycie o nowym kimś, o kimś fajnym, ciepłym, sympatycznym, oddanym, empatycznym, w waszej energii, w takiej energii cieplutkiej, takiej fajnej, takiej przyjemnej, takiej przytulaśnej. O tym marzycie. Tak sobie teraz myślę, że ja mam księżyc w Skorpionie. Trochę mnie też dotyczy w jakimś stopniu. Na razie siebie tutaj nie odnalazłam, ale tak sobie myślę, że warto też... Dobra, idziemy dalej. Dziesiątka mieczy. Może dotyczyć osoby. Ta dziesiątka mieczy, czyli ten koniec, to co was dołuje, denerwuje, stresuje, wprowadza w ogóle w to, że macie dość. Może dotyczyć osoby z znaku ognia, baran, lew, strzelec. Osoby, która jest hej do przodu, może jakiś podrywacz, może ktoś, kto flirtuje z innymi, może po prostu ktoś z takiego żywiołu, ktoś, kto ma dużo tego ognia, może taka osoba na was tak działać. Sprawiedliwości stanie się zadość, nie wiadomo. Macie nadzieję, czujecie, że sprawiedliwości stanie się zadość. Może być też tak, że To określenie będzie odnosiło się do, czy ta sytuacja będzie się odnosiła do tego, że coś wyjdzie na jaw, że coś wreszcie się okaże, jak jest naprawdę. Kim jest ten rycerz denarów? Znaczy głupio on wam radzi, powiem tak, no i tyle, no. No bo komuś się, albo to jest ktoś młody, albo ktoś, kto nie przeżył jeszcze różnych rzeczy, bo ktoś was, mówię, może hamować, a wy macie... To nie o to chodzi, że my mamy nie rozmawiać z innymi, nie konsultować, nie radzić się przyjaciółki, tam rodziny czy kogoś. Słuchajcie, no w takiej jestem sytuacji, co wy byście zrobili na moim miejscu? Ale tu was ktoś ewidentnie hamuje. Paź denarów, tak jak mówię, to jest, no i znowu, sprawiedliwości stanie się zadość, prawdopodobnie albo kogoś nowego poznacie, albo pójdziecie do nowej pracy, albo będziecie się uczyć nowych rzeczy. Może być tak, że po prostu to się wiąże z tym, że czegoś, jakichś nowych kwalifikacji macie nabyć. I as buław. I teraz tak, cesarzowa kobieta, bardzo ważna, energia kobieca. Jeżeli tutaj to bym powiedziała, że ktoś się może starać o ciążę, u niektórych może być seks z mężatką, tak, to może być tak, tak to właśnie wyglądać. Nie będziemy owijać w bawełnę, kanał jest dla osób dorosłych. Tak jak powiedziałam, tu są ukryte jakieś sprawy, spotkania w ukryciu pod osłoną nocy, więc tu różne historie. As kielichów i as buław, mówiłam, miłość i seks. Co tu jeszcze może być? Mogą być wasze działania, które zmierzają do realizacji czegoś. Buławy to jest działanie, tutaj nie ma rozmyślania, spowalniania, zastanawiania. Nie, tu jest przejście do działania. I cesarzowa to jest nowa energia, czyli to jest takie zasianie ziarna. To jest taki etap, tak? Mam pomysł, o, chcę mieć pole słoneczników, czyli dzisiaj zasiewam ziarno. To jest taka energia. Dzisiaj te ziarenka słonecznika wyrzucam, a efekt będzie kiedyś tam, ale to w innych czytaniach. Rada dla Was na lipiec, as mieczy. Podejdźcie do tego na chłodno. As mieczy to jest miecz prawdy, znaczy miecz w asie mieczy to jest miecz prawdy, to jest intelekt, to jest olśnienie, to jest wow, aha moment, jak to mówią, tak? Już wiem. I tym się kierujcie, bo widać, że w tym miesiącu będziecie się kierować racjonalnym podejściem. Tyle ode mnie, życzę Wam wszystkiego dobrego, trzymam kciuki, życzę pięknego, udanego miesiąca i pozdrawiam.